Postępowanie w sytuacji zasłabnięcia. W momencie, kiedy spotkamy na naszej drodze osobę, która leży, warto zadbać o sprawdzenie, czy jest przytomna. Halo? Halo?
Tak.
Osoba jest przytomna. Teraz należałoby przeprowadzić wywiad oraz dowiedzieć się, czy są może jakieś urazy, które powstały w wyniku upadku, osunięcia, zasłabnięcia. Warto utrzymywać kontakt z osobą, pobudzić poprzez dotyk, sprawdzić, czy są całe kończyny, zapytać, czy coś boli. Odpowiedzi wskażą nam właściwy sposób postępowania. Następnie dbamy o drożność dróg oddechowych. Jeśli pojawią się wymioty, naszym obowiązkiem jest pomóc, by odprowadzić je na zewnątrz, by nie spowodowały niedrożności dróg oddechowych. Dobrym pomysłem jest uniesienie kończyn do góry. Można to wykonać w różne sposoby, w ten sposób, w ten sposób, bądź użyć jakiegoś przedmiotu. Spowoduje to spłynięcie krwi z tlenem z kończyn dolnych, zasilimy centralny układ krwionośny, dzięki temu więcej krwi, więcej tlenu, więcej dobrego samopoczucia. Lepiej?
Nie.
Wezwać pogotowie?
Tak.
Okej. Halo? Lepiej? Halo? Osoba straciła przytomność. Dzwonimy do dyspozytora. Pozycja bezpieczna. Jeśli ustanie oddech, telefon do dyspozytora i rozpoczynamy uciski klatki piersiowej. Na ćwiczenia praktyczne zapraszam do spotkania.